Tak się rozgadałam, że mi filmik sam przerwało, bo filmik osiągnął maksymalny rozmiar. Nie wiem w ogóle, że tutaj mnie telefon w jakikolwiek sposób ogranicza. Jak ja nie lubię, jak mnie coś ogranicza. No nie lubię tego strasznie. Ten opór. <laughs> No, ten opór, ale myślę, że to znak, że po prostu że powinien nastąpić na ten moment już może koniec o tej tematyce, ale myślę, że może jeszcze coś o doświadczaniu życia bym nagrała. Zobaczę, co tam jeszcze do mnie przyjdzie. Zobaczę, co tam jeszcze do mnie przyjdzie. Dużo dobrego dla Was, lekkości życia, lekkości płynięcia przez życie. Bo naprawdę nie wiemy. Wiem, że to jest oklepane i to jest frazes, nie? Ale naprawdę nie wiemy, ile nam zostało. Ostatnio wyczytałam w internecie, ktoś wrzucił, jakiś mój wirtualny znajomy, wrzucił taki fajny tekst, że my planujemy i zastanawiamy się nad tym, co przyniesie nam jutro. A czy my w ogóle to jutro mamy obiecane? Prawda? To taka po prostu zgoda na to wszystko, co naprawdę się wydarza na zewnątrz i wewnątrz nas. Nawet wtedy, kiedy my nie mamy w ogóle ochoty być wdzięczni, bo nie widzimy nic, za co moglibyśmy być wdzięczni, choć zawsze możemy być za coś wdzięczni, tak? Zawsze. Co najmniej, nie, nawet za to, że mam sweter ciepły na sobie, jest mi ciepło. Nawet za to. Zawsze jest coś, ale nawet kiedy my nam się nie chce iść w tą stronę, bo nie mamy na to siły, to też to zrozumieć. Zrozumieć siebie, być takim delikatnym dla siebie. Kurczę. No być takim delikatnym. Jak rodzic. Nawet jeżeli nasz rodzic nie był dla nas naszym wymarzonym rodzicem, wiecie, no nie ma idealnych rodziców, tak? Ale my możemy być tacy dla siebie. Dokładnie tacy, dokładnie tacy, jakich my potrzebujemy. No nie ma idealnych rodziców, dlatego że każdy z nas jest inny. I tylko my możemy siebie kochać w taki sposób, w jaki my potrzebujemy. Więc dokładnie to, co my potrzebujemy, dokładnie to my tylko sobie możemy dać. No. Więc takiej miłości do siebie z lekkością życzę Wam. Tak. Taka dzisiejsza moja ekspresja z wnętrza mojego serca. Mój lwi ryk. Miłości do siebie przede wszystkim. Buziaki, papa.